Three, two, one, go!
Siemaneczko moi kochani, z tej strony Mathel i witam wszystkich w kolejnym odcinku dzienniczka turniejowego. Za nami minęła już faza ćwierćfinału, moi drodzy. I dzisiaj omówię kilka ważnych rzeczy dotyczących tego turnieju, a mianowicie przedstawię wam wyniki, jak, jakimi zakończyła się ta kolejka. I patrząc na pierwszą, na pierwszy obraz, pierwszy screen, jaki e, otrzymałem od was oczywiście, e, to oczywiście screen e, Bezele e, z drużyną I Love You E A. Czyli wcześniej się nie myliłem, dobrze mówiłem I Love You E A. Przytem było samo I Love You, I Love E A. I tutaj wynik oczywiście dwa do zera. Niestety nie jestem w stanie powiedzieć, czy ten mecz, czy w tym meczu przeważała jedna ze stron, ponieważ nie dostałem takich głównych statystyk, więc tutaj zakończmy po prostu dwa zero dla drużyny Bezele i tutaj oczywiście przechodzą dalej Bezele, no to jest chyba logiczne, no nie? Kolejny mecz, jaki tutaj mam, to drużyna Jolo C F z drużyną Prawilniaki C F. Ten mecz zakończył się wynikiem trzy do zera i z tego, co tutaj widzę w statystykach, tutaj ogromną liczbę strzałów oddała drużyna Prawilniaki, była szesnaście. W porównaniu z Jolo C F to tylko dziewięć strzałów. W sumie nie jest tak taka miażdżąca ta przewaga, ale w końcu e, ta skuteczność e, jednak tutaj wszystko pokazuje. Trzy bramki na szesnaście strzałów, z tego osiem celnych, to naprawdę dobry wynik. Kolejny obrazek, jaki tutaj mam, kolejny screen, e, to mecz dość bardzo wyrównany. Chyba pierwsza sytuacja taka się zdarzyła w tym turnieju, iż e, drużyna O X Odra Opole z drużyną Best X D. Ten mecz zakończył się wynikiem cztery do czterech, e, przez co oczywiście drużyna, przez co musiała się e, rozpocząć dogrywka, a w dogrywce, moi drodzy, e, w rzutach karnych dokładnie wygrała drużyna Best X D, strzelając trzy karne, trzy karne. O X Odra Opole strzeliła tylko jednego karnego, więc tutaj przechodzi oczywiście drużyna Best X D.
E, kolejną drużyną, kolejny mecz, e, moi, moi kochani, to mecz Poland z Paczkoholicy F C. E, ten mecz zakończył się wynikiem trzy do zera. Mimo wszystko drużyna Poland e, oddała strzałów osiem, natomiast Paczkoholicy oddały, ty, oddali tych strzałów troszeczkę więcej, bo aż dwanaście, tam cztery strzały różnicy, przez co oczywiście Paczkoholicy oddali dziewięć celnych, a e, drużyna Poland oddała strzałów siedem, z tego siedem celnych strzałów na osiem, to jest naprawdę dobry wynik, z tego trzy bramki, to, to w ogóle jest niesamowity rezultat. Posiadanie piłki po stronie Poland, tutaj myślę, że taki faworyt tego turnieju, ale zobaczmy co dalej. Jeszcze zostały półfinały, więc to wszystko rozstrzygnie kolejny mecz. Czyli oczywiście Poland przechodzi dalej. W sumie to już cztery mecze, tak się rozpędziłem, że po prostu się zgubiłem. Dodam, dodam na dodatek, że, <laughs> że dzisiaj nagrywam kolej, kolejny odcinek, kolejny dzienniczek w czapce, tym razem troszeczkę inna czapeczka, jak sami widzicie. Czapeczka Rokat z autografem, proszę Państwa, kurde, nie widać tego. O fuck. Z autografem Gimpera. Tak, jest to autograf zdobyty na I E M-ie Intel Extreme Masters z dwa tysiące czternastego roku, tak. Mam, miałem przyjemność spotkania Gimpera oraz wielu innych youtuberów. Tutaj gdzieś, e, zobaczcie pewnie, e, zdjęcie jed-, z jednym z nich, czyli Gimperem, bo mam zdjęcie. <laughs> I, i po prostu dał mi autograf, e, właśnie, właśnie na tej czapce, ponieważ nie miałem nic innego. E, poprosiłem jakiegoś tam ziomeczka o, o marker i podeszłem do tego Gimpera, dał mi autograf. No i mam taką dość fajną pamiątkę. E, a z tej strony to wszystko, moi kochani. Oczywiście dodam na dodatek, że na samym końcu, na w opisie, jak, jak zawsze mówię, e, w opisie znajdziecie link do tabelki, e, z półfinałem. Tam znajdziecie wszystkie, e, dość ważne informacje, kogo macie zaprosić do dalszych rozgrywek, z kim zagracie i jak wygląda cała ta, całe to drzewko, tak? Z mojej strony to tyle. Ja zapraszam do subskrypcji tego kanału, komentowania, oczywiście lajkowania, odwiedzenia fanpage'a, link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia, cześć i czołem. Kciuk w górę oczywiście.
Hop, siup, cztery baby, osiem dup.